Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was na naszym porannym Power Walku. Ale się cieszę, że się znów spotykamy. Tak naprawdę spotykamy się codziennie, szósta piętnaście i maszerujemy sobie na dobry początek dnia. Moi drodzy, to mój ostatni dzień w Stanach Zjednoczonych. Zabieram Was na spacer po Miami. Takich widoków jak te palmy tuż za mną to <laughs> już od przyszłego tygodnia nie będzie ze mną, więc korzystajmy. Słuchajcie, jest tutaj dokładnie teraz szósta piętnaście. Biorąc pod uwagę sześciogodzinną różnicę czasu, to no, od razu wyjaśniam, że nagrywam ten Power Walk dzień wcześniej. No i o szóstej piętnaście w sobotę Michał, którego serdecznie pozdrawiam, który zawsze stoi na posterunku naszych Power Walków, dba o nasze technikalia, puści ten materiał. A ja będę wtedy już w zupełnie innym miejscu. Tak naprawdę będę offline, bo będę w podróży. Dlatego właśnie w takich wyjątkowych sytuacjach robimy power walki, że tak powiem, z odtworzenia. Ale to nie znaczy, że coś nie działa, prawda? To jest to po prostu jakiś taki sposób na rozwiązanie sytuacji. Trudnej, skomplikowanej. Głowa pracuje, musimy myśleć do przodu i odnajdywać się w każdej sytuacji. Moi drodzy, tutaj dokładnie dziesięć minut temu przyszła taka ulewa, chmura deszczowa i była taka ulewa, że pomyślałem, no to nici z punktualnego mojego wyjścia. Ale jak widzicie, już jest sucho, znaczy sucho w powietrzu, bo na ulicach mokro. I tutaj w Stanach Zjednoczonych, na Florydzie, na Miami, szczególnie kiedy są takie duże upały, to często przychodzą właśnie takie ulewne deszcze. <laughs> Tutaj lokalni mieszkańcy to w ogóle na to już nie zwracają uwagi. Ale po prostu tak lało, że byłbym przemoczony do każdej, jak to się mówi? Do suchej nitki? Chyba tak, no. Na dzisiejszym Powerwalku chciałbym Wam opowiedzieć o, o czym? O asertywności. O tym, żeby nie zgadzać się ze wszystkim. No myślę, że to jest dosyć istotne. Zanim to zrobię, to dla tych z Was, którzy oglądają, a nie tylko słuchają, to chciałem pokazać, jak tutaj ta część Miami wygląda. Ale to, co ładnego jest, to jest księżyc, o, który tutaj jest na niebie, nade mną. Ładny obrazek, co? Czekajcie, pójdę sobie tędy.
Idę w stronę oceanu, zatoki. Akurat dosyć mocno teraz wieje, ale mam dobry mikrofon. Mam nadzieję, że nie będzie słychać tych szumów. A jeżeli szumy już teraz słyszycie, to z drogi, z e, którą jeżdżą samochody, bo chyba wszyscy już jadą do downtown, do, do biur, do pracy. No, ruch się tutaj wzmożył dosyć duży. Dobra. Przechodząc do tematu asertywności. Dlaczego ten temat chciałem podjąć? Ponieważ wyobraźcie sobie, że jak byłem małym chłopcem, tak naprawdę przez wiele, wiele lat, gdy kiedy cokolwiek od kogoś usłyszałem, szczególnie od kogoś, kto no, wydawał mi się osobą e, mądrą, obeznaną w różnych tematach, ekspertem, to cokolwiek taka osoba powiedziała, to ja ślepo w to wierzyłem. Dzisiaj sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, ale kiedyś tak właśnie myślałem i w ten sposób e, funkcjonowałem. Mm, nie wiem, dlaczego tak miałem. Dlaczego nie potrafiłem, że tak powiem, dłużej się zastanowić się nad tym. Może dlatego, że byłem tak bardzo... Boże, jaka ciężarówka duża. Przepraszam za ten hałas, ale zobaczcie, jaki... No, no i najgorzej, że mnie jedzie za mną. No teraz, jak na złość. A tutaj fajny autobus miejski. No dobra, pojechała sobie w drugą stronę. Przepraszam was za te hałasy, no ale widzicie, co się dzieje. Świat się kręci, ludzie pchają świat do przodu i, um, i nawet o tej porze jest po prostu... No nie spodziewałem się, że będzie aż takie zamieszanie tutaj wokół mnie. Więc e, kiedy kiedyś, w dawnych czasach, ktoś mi coś powiedział na temat, nie wiem, budowy mostów, albo coś związanego z polityką, albo coś związanego z odżywianiem, to ja brałem to tak, jak to usłyszałem. Mówiłem, o, tak na pewno jest i tak należy postępować. Tak jak ta osoba powiedziała. Z czego to wynikało? No właśnie, chyba z tego, że ja dosyć mocno byłem <clears throat> zawsze sfokusowany na sporcie. Na nim się dobrze znałem. Myślę, że też rodzice mnie tak wychowali, żeby po prostu być skupionym na jednej rzeczy, a nie na wielu naraz i żeby się po prostu posiłkować wiedzą z innych dziedzin, z innych źródeł, od tych, którzy znają się na tym lepiej. Pamiętam, że właśnie tak mi to gdzieś zostało w głowie. Był taki czas nawet, gdzie Chcąc poszerzyć swoją wiedzę na różnego rodzaju tematy, czytałem tygodniki. Newsweek, Wprost. Nawet nie wiem, czy one jeszcze dalej są wydawane, dawno nie miałem ich w ręku. Ale to były takie moje, to były moje źródło zdobywania wiedzy. No i tam, wiadomo, różni eksperci, specjaliści, felietoniści, dziennikarze um, mieli swoje kolumny i pisali na różne tematy. I słuchajcie, ja przez lat wiele to, co przeczytałem, to dla mnie było pewnikiem. Um, zgubne bardzo to było. Zorientowałem się o tym po jakimś czasie, ponieważ no wiadomo, że ludzie są stronniczy i, i często mają tą świetną umiejętność przekazywania swoich racji, a wręcz wpływu na, inne, na innych ludzi właśnie poprzez piękne mówienie, zastanawianie się, znaczy tak naprawdę przedstawianie pewnych faktów, które mogą nie, nawet nie do końca być prawdziwe, ale właśnie żeby przekonać kogoś i przyciągnąć na swoją stronę. Mm, nie wspominając już w ogóle o sprzedawcach, prawda? Którzy no, są w tym mistrzowie i używają takich technik psychologicznych, że no, moim zdaniem to można naprawdę tutaj zrobić wiele, będąc takim sprzedawcą, a można popaść w niezłe tarapaty, będąc um, klientem, czy tam potencjalnym klientem, odbiorcą. Dobra, ale wracając właśnie do tego. I dopiero po jakimś czasie zorientowałem się, że może trzeba zastanawiać, zastanowić się nad tym, co się słyszy i nie we wszystko wierzyć. Co jest oczywistą oczywistością, oczywiście teraz mówię, ale zobaczcie, i to mówię na własnym przykładzie, to po prostu doszło do mnie po jakimś czasie. Pomógł mi w tym bardzo mój kolega, starszy ode mnie, Tomek, który, z którym przebywałem dosyć dużo czasu i on, um, i on co? I zauważyłem właśnie, właśnie u niego, że w rozmowie, przede wszystkim w rozmowie z kimś, on bardzo dużo zadaje pytań. I od niego się właśnie nauczyłem zadawania pytań. Kiedy coś słyszę w rozmowie od kogoś, tak jak wczoraj przykładowo, rozmawialiśmy z Ogim i jego kolegą tutaj o wyborach prezydenckich, które się zbliżają w Stanach Zjednoczonych, w których jednym z kandydatów będzie Donald Trump. I ku mojemu zdziwieniu bardzo dużo osób będzie na niego głosować tutaj.
Wschód słońca w Miami. Proszę bardzo, tuż za mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Piękny widok, co? I do tego jest jeszcze ciepło, popatrzcie. Jestem tylko w t-shircie. O, jest coś cudownego. Chociaż powiem Wam, że w ciągu dnia nie do wytrzymania. Gorąco. Uff, naprawdę jest tutaj nie do zniesienia. A słońce tak pali, że bez nakremowania się filtr, y, kremem z filtrem U V, e, z filtrem e, pięćdziesiątką, to w ogóle bez szans. Wczoraj Max po prostu miał całe spalone e, skórę w miejscu, gdzie nie dopatrzyliśmy tego mm, przepalenia. Dobrze, i y, wracając do naszej rozmowy wczoraj e, o wyborach prezydenckich. I Ogi tak pięknie mówił o e, tym, co stoi za Trumpem i e, jak to będzie wyglądało, że jakbym się dłużej nie zastanowił, to po prostu wziąłbym to jeden do jednego, to co on e, powiedział. Ale to, czego się nauczyłem przez lata, to jest to, żeby za każdym razem, niezależnie czy z czymś się zgadzam, czy nie zgadzam, to zadawać pytania. Dlaczego? I żeby dowiadywać się więcej. I zarówno na wykładach, jak i na, w rozmowie, jak i po przeczytaniu artykułu. Zastanawiam się, dlaczego ta osoba, od której to słyszę, właśnie w ten sposób to mówi. Używać głowy, używać rozsądku, używać umysłu naszego, używać też doświadczenia, które mamy, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego tak właśnie jest, dlaczego ta osoba tak mówi, bo różne mogą być powody. Niektórzy mogą mówić to w dobrej wierze, a niektórzy mogą manipulować, niektórzy mogą świadomie lub nieświadomie chcieć przeciągnąć kogoś na swoją stronę albo, albo, albo po prostu bajdurzą. I to, co wydaje mi się bardzo istotne, to żeby za każdym razem tak zwane kwestionować. To jest chyba słowo polskie zbudowane na bazie um, angielskiego questioning, żeby wszystko kwestionować, ale w takiej dobrej wierze, żeby po prostu nie brać jeden do jednego to, jak tobie ktoś coś powie, tylko po prostu usłyszeć. Bardzo dużo tego, można powiedzieć, widać też w podzielonych dzisiaj telewizjach. Telewizjach e, e, takich jak T V P. No dzisiaj T V P już jest troszeczkę inna niż e, była rok temu. No ale tam cokolwiek oglądaliśmy i słyszeliśmy, no to szło to tylko w jedną stronę. Pokazać i wskazać dobro i pokazać zło. Wychwalać niektóre osoby, niezależnie co robią i w jaki sposób, a inne, nawet pomimo, że robią dobrą robotę, to było ciśnięcie w dół i, i, i czarny P R wpajany nam wszędzie. A inna telewizja, T V N, no robiła, można powiedzieć, odwrotnie. I też oglądając taką telewizję, chociaż nie oglądam tej, takich telewizji, to zawsze się zastanawiałem, zadawałem sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego słyszę właśnie to od nich w tym momencie? I wtedy można podzielić na dwa, podzielić na cztery taką informację i wybrać dla siebie to, co najlepsze. Dlatego zachęcam wszystkich do, do tego, żeby słuchając czegoś, odbierając jakąś informację, nawet to, co dzisiaj ode mnie słyszycie, czy z innych powerwalków, zastanowić się i zadać pytanie, czy tak jest naprawdę? Czy tak jest yy, na pewno? A dlaczego ta osoba właśnie w ten sposób mówi? Yy, na podstawie jakich doświadczeń, jakich, jakiej wiedzy, gdzie pozyskanej, od kogo? Yy, I czy na pewno? I czy na pewno, i to jest ważne, ja się z tym zgadzam, bo każdy z nas jest inny, mamy różne wartości, z różnych światów się wywodzimy, równie, różnie postrzegamy świat i ta sama informacja, nie wiem, chociażby tak zaparkowane rowery, które są do wypożyczenia tutaj na, na drodze, które wam będę zachwalał tutaj, mówią, o, City Bike, po prostu jak fantastycznie to jest zrobione. Innym osobom może to zupełnie nie pasować, bo e, widzą w tym konflikt z, nie wiem, z naturą, z, z czym jeszcze może być, z, e, z przeciąganiem klientów na swoją stronę, e, albo w ogóle z ruchem ulicznym, bo te rowery jeżdżą po chodnikach zamiast, zamiast e, po alejkach. Nie wiem, wymyślam już teraz na, na gorąco, na szybko, żeby jakoś odnieść się do tej całej sytuacji. Więc to są rzeczy, które myślę, że są bardzo ważne. I właśnie to, ten kwestionowanie, czyli questioning każdej z takich mm, informacji, które pozyskujemy, słysząc od kogoś, oglądając gdzieś, czytając, w pewnym sensie nawiązuje to też do asertywności. Ja tego też uczę moje dzieci, żeby były asertywne. Nie, nie ze wszystkim nawet zgadzały się ze swoimi rodzicami.
Żeby miały swoje racje, miały swoje pomysły, miały swoje myślenie. Um, ja mam dosyć mocny taki charakter i zazwyczaj kiedy przychodzę z jakąś, że tak powiem, jakimś zadaniem czy jakimś działaniem do mojego zespołu czy do mojej rodziny, to, to mam to przemyślane. No i mówię to bardzo często bardzo zdecydowanym głosem, w takim zdecydowanym tonie. No i w takich momentach trudno jest, um, słysząc to po raz pierwszy, zastanowić się i odpowiedzieć, o, może zrobił inaczej. Ale właśnie tego uczę dzieci. Swoje, ale też inne. Żeby miały swoje zdanie, żeby zanim coś zrobią, to się zastanowiły, czy to faktycznie jest dobre, czy może jest jakieś inne rozwiązanie. I nie na wszystko, żeby się ślepo e, zgadzać. Tym bardziej, że trzeba żyć swoim życiem. To myślę, że jest bardzo ważne. Ja bardzo często dostaję zaproszenia przeróżne na spotkania z dzieciakami, na przykład w szkołach, albo na różnego rodzaju festiwale. No w te wakacje mógłbym tak naprawdę, mówię o lipcu i sierpniu, być trzydzieści dni w różnych miejscach, Międzyzdrojach, Władysławowie, e, Mikołajkach, no w różnych miejscach, bo tyle dostaję zaproszeń, ale no nie mogę na wszystko się zgadzać. Muszę być asertywny też, ponieważ mam swoje życie, mam swoje wartości, priorytety um, i też pomysły. I życie swoim życiem jest niesłychanie ważne, żeby dobrze mie- mieć ułożoną tą równowagę pomiędzy życiem prywatnym a życiem zawodowym, życiem swoim i życiem innych. I tutaj asertywność bardzo w tym pomaga, żeby nie zgadzać się na wszystko. I tutaj tą różnicę, już podsumowując ten dzisiejszy mój wywód, jeżeli mogę tak powiedzieć, chciałbym Wam podkreślić. Różnica we własnym zdaniu na temat informacji, opinii, przekazu, który zdobywamy. Tutaj też, a przede wszystkim warto zadać sobie pytanie, czy, czy na pewno tak jest, jak to słyszymy, jak to widzimy, jak to czytamy. A jeżeli tak, to dlaczego tak jest? I z jakiego powodu właśnie w ten sposób zostało nam to przekazane? A druga rzecz to jest ta asertywność wynikająca z tego, że mamy swoje życie i warto nim dobrze zarządzać i nie na wszystko się zgadzać. I z tą myślą chciałem Was zostawić dzisiaj.
Pozdrawiając Was tutaj ze Stanów Zjednoczonych, z Miami, przejdę sobie już na drugą stronę. Zapraszam Was jednocześnie na jutrzejszy Power Walk, który również ja poprowadzę. Wybrałem dla Was bardzo, myślę, że ciekawy temat, w którym podzielę się, podzielę się z Wami moim doświadczeniem, ale przede wszystkim sposobami na podróżowanie samolotem. Ja dosyć dużo czasu spędzam w samolotach i chciałem Wam powiedzieć, jak daję sobie radę, szczególnie przy dłuższych podróżach. A teraz wiem, że dla Polaków bardzo ciekawą destynacją jest chociażby lot do, na Wyspy Kanaryjskie. Mam mnóstwo znajomych, którzy tam latają. No to nie jest taki krótki lot. To jest często cztery pięć godzin. Jak się leci do Monachium czy do Wiednia, a nawet do Londynu, no to jest to krótki lot, ale na takim dłuższym, no to przydają się różne sposoby i rozwiązania i właśnie o tym Wam jutro opowiem. Dzięki za dzisiaj. Życzę Wam udanego dnia, końcówki długiego weekendu. A chociaż tak naprawdę weekend się zaczyna dopiero co. Przecież jest teraz, kiedy będziecie to oglądać, sobota szósta piętnaście. No ale to już tam szczegół. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.